Chcesz dobrze komunikować się z osobą starszą. Chcesz się rozwijać, chcesz być bardziej świadomy swoich klientów, którymi coraz częściej stają się seniorzy. Jeżeli tak jest, to zachęcam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka, bo dzisiaj jedna z zasad właśnie w komunikacji z osobami starszymi. Zachęcam do oglądania. Jakiś czas temu udało mi się wydać książkę o tytule 7 zasad dobrej komunikacji nie tylko z seniorami. Dzisiaj opowiem Ci o jednej z tych zasad, która właśnie zawarta jest w tej oto książce. Książkę możesz kupić na www.czas-seniora.pl. Zachęcam i odsyłam do tej książki już teraz. Natomiast dziś opowiem Ci o zasadzie, która brzmi następująco. Zasada, którą napisałam i która wydaje mi się kluczowa, jeżeli chcemy mówić o dobrej komunikacji, o dobrej pracy z osobami starszymi, brzmi: przygotuj się. Tak jest. Musimy się przygotować do tego, z jakim klientem możemy mieć do czynienia. Nieczęsto podchodzimy do klientów seniorów tak, od tak po prostu, nie myśląc o tym, kim oni są, nie myśląc o ich przeszłości, nie myśląc o ich zachowaniach, nie myśląc o tym, w jakiej sytuacji się obecnie znajdują, nie myśląc o ich potrzebach i tak dalej, i tak dalej. Stąd też może czasem nam umykać to, że musimy przygotować się do pracy z osobami starszymi. Nie myślę tutaj o przygotowaniu jakichś materiałów czy przygotowaniu jakichś specjalnych tablic, chociaż one też są potrzebne. Natomiast chciałabym Ci opowiedzieć o przygotowaniu do dobrej komunikacji. Na czym to przygotowanie polega? Spróbuj sobie przypomnieć jakąś sytuację z Twojego życia, gdzie właśnie doświadczyłeś jakiejś niemiłej rozmowy z osobą starszą. Może się zdarzyć tak, ja podam Ci moje przykłady, może się zdarzyć tak, że na poczcie spotkasz osobę starszą, która to będzie się chciała wepchnąć przed kolejkę. Może to u lekarza będziesz miał możliwość spotkania osoby starszej, która będzie twierdziła, że była przed tobą.
Może się tak zdarzyć, ale wcale nie musi, jeżeli się do tego przygotujesz. Jeżeli nie podejdziesz do tego tak błaho, ale właśnie zadasz sobie pytanie, no chwila, chwila, to co mam w tych sytuacjach zrobić? Postaraj się znaleźć teraz odpowiedzi. Co byś zrobił w tych dwóch przytoczonych przeze mnie przykładach? W pierwszym, kiedy właśnie idziesz na pocztę i ktoś przed tobą właśnie się wpycha, osoba starsza po prostu idzie przed ciebie. I drugi przykład, kiedy jesteś u lekarza i osoba starsza twierdzi, że była przed tobą. Ja w swojej książce opisuję trzy takie przykłady i podaję rozwiązania do tych przykładów. Jeżeli mówimy o rozwiązaniach, to przede wszystkim w pierwszym przypadku, czyli w tym przypadku poczty, kiedy osoba starsza po prostu idzie przed nas, mamy tak naprawdę do wyboru dwie opcje. Mamy właściwie trzy. Możemy odpuścić i po prostu machnąć ręką. Możemy zacząć rozmawiać i dyskutować, kto był pierwszy i dlaczego się ktoś chce być przed nami w kolejce. I trzecia opcja to jest po prostu iść na udry i no właśnie zacząć się kłócić. Tak? Wszystko zależy od tego, w jakim stanie my jesteśmy. Wszystko zależy od tego, którą z tych opcji wybierzemy. Czy machniemy ręką, czy będziemy starali się dociec swoich praw tak bardzo spokojnie, natomiast będziemy chcieli podyskutować trochę. I trzecia opcja, no właśnie, chcemy, by zapłonął ogień między nami i właśnie zaczniemy się kłócić, sprzeczać. Niestety nieraz byłam świadkiem właśnie tej trzeciej opcji, że często ludzie właśnie tą trzecią opcję wybierają. Przygotuj się. Ta zasada mówi nam o tym, że właśnie idąc na pocztę, idąc na zajęcia dla osób starszych, idąc do pracy, gdzie wiem, że moimi klientami są osoby starsze, pracuję w banku i po prostu wiem, że osób starszych dzisiaj obsłużę 50% albo 60% nawet procent, to są właśnie osoby po 65 nawet roku życia. I muszę się do tego odpowiednio przygotować. To znaczy, muszę sobie, jeżeli wiem, jakie sytuacje z seniorami najczęściej mnie spotykają, to do każdej z tych sytuacji najlepiej jest je sobie rozpisać I do każdej z nich jakby dokleić swoją odpowiedź. Wiem, że osoba starsza będzie mnie pytała 4 razy, ile ma pieniędzy na koncie. Jestem pracownikiem banku i wiem, że tak się stanie. Wiem, że statystycznie jedna osoba, jeden senior dziennie właśnie się o to pyta i 4 razy, a ja nie mogę krzyczeć na cały bank, ile ktoś ma oszczędności, tylko właśnie, jak to zrobić? No i na przykład moim rozwiązaniem może być to, że zapisuję wyraźnie na kartce. To może być moje rozwiązanie tej sytuacji. Zatem tworzę sobie listę sytuacji, która może mi się przytrafić i do tej listy daję odpowiedzi, rozwiązania tych danych sytuacji. To jest właśnie przygotuj się, przygotuj się na to, co może nadejść. Jeżeli jesteś pracownikiem klubu seniora, domu pomocy społecznej, także powinieneś się przygotować. Wiesz, że na przykład dzisiaj spada ciśnienie. Wiesz, że dziś aura nie jest najlepsza, a ty masz zaplanowane niesamowite zajęcia i twierdzisz, że te zajęcia się odbędą i będą fantastyczne. No właśnie, i żebyś się nie rozczarował, to lepiej się przygotuj. Lepiej przygotuj się w swojej głowie. Powiedz sobie, nie zawsze musi wszystko po pierwsze wyjść, to są tylko ludzie, z którymi pracujesz, a po drugie, no właśnie, zadaj sobie pytanie, czy na pewno osoby starsze dziś będą chciały uczestniczyć w zajęciach, które przygotowałeś. Zajęcia są bardzo aktywne, bardzo dużo fajerwerków jest na nich, natomiast osoby starsze mogą w ogóle nie wejść w te zajęcia, ponieważ będą odczuwały właśnie jakąś taką senność, apatię i po prostu nie będą chciały z nami współpracować. Więc przygotuj się, przygotuj sobie rozwiązanie, przygotuj sobie jakieś alternatywy, jakieś zastępniki tego, co już zrobiłeś. Właśnie na tym polega ta zasada. Dałam Ci rozwiązanie poczty. Teraz chciałabym opowiedzieć chwilę, jakie było moje rozwiązanie odnośnie pana, który właśnie twierdził i kłócił się ze mną, nie ja z nim, tylko on ze mną się kłócił, że jest przede mną w kolejce do lekarza. Po jakimś czasie tej kłótni i tego właściwie wymiany zdań przez tego pana głównie, Stwierdziłam, zaczęłam racjonalnie myśleć. To jest bardzo dobra podpowiedź. Jeżeli dużo jest między nami emocji, to żeby wejść szybciutko właśnie na myślenie. O tym mówię na przykład w swoim webinarze Złość, jak sobie z nią poradzić, który znajdziesz na akademia-czas-seniora.pl. Tam mówię dużo o złości, dużo o tym, że właśnie nasze emocje wybijają nas z racjonalnego myślenia. To żeby do tego racjonalnego myślenia wrócić, to musimy pewne techniki zastosować. No i właśnie ja zastosowałam kilka z nich i po prostu poprosiłam pana o to, żeby pokazał numerek, na którym właśnie było napisane, czy on jest przede mną, czy jest za mną, jak to wygląda. No i okazało się, że pan był za mną w kolejce. Nie powiedział przepraszam, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, by racjonalnie myśleć, by nie dać się sprowokować, by nie dać się, no właśnie, niepotrzebnie popsuć sobie dnia, tak naprawdę. Zatem zachęcam do tego, byście się przygotowywali przed każdym spotkaniem. Jeżeli wiecie, że takie spotkanie będzie i boicie się tego, że to spotkanie może być trudne, że mogą się zdarzyć trudne rzeczy. Macie może u siebie w rodzinie osobę starszą, która no jest trudną osobą w ogóle, ona zawsze była trudną osobą, trudno się było z nią dogadać, komunikować, porozmawiać. Dobrze jest się do tego po prostu przygotować, wypisać sobie rzeczy albo nawet w głowie tak powiedzieć sobie, co może się zdarzyć i na to mieć odpowiedź, na to mieć przygotowaną odpowiedź. Zachęcam także do tego, jeżeli nas spotkają takie sytuacje, na które się nie przygotowaliśmy, na które nie mamy danych odpowiedzi, zachęcam do tego, żeby naszym przygotowaniem się było głębszy oddech i chwila zastanowienia. Możemy zawsze odpowiedzieć, odpowiem Ci za chwilę, muszę o tym pomyśleć. To jest znów wracanie do naszego racjonalnego myślenia. Także zachęcam do książki 7 zasad dobrej komunikacji, nie tylko z seniorami, bo nie tylko z seniorami mogą się nam przydarzyć takie historie, o których przed chwilą Ci opowiedziałam. Nie tylko z seniorami, zakładam, chcesz się dobrze komunikować, nie tylko z seniorami chcesz dobre stosunki utrzymywać. Także zachęcam do książki, zachęcam do tego, by wejść do mojego wydawnictwa czas-seniora.pl, ale także do akademia-czas-seniora.pl, gdzie znajdziesz mnóstwo ciekawych szkoleń online.
dostępnych od ręki, także zachęcam do tych dwóch portali. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli podobał Ci się ten film, to oczywiście zostaw łapkę w górę, daj komentarz. Zachęcam, byś został na stałe, wciskając subskrypcję, dzwoneczek. Pozdrawiam Cię, Małgorzata Kospin.